Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Witamy Was po długiej przerwie. Podróż. Lecimy z biletem w jedną stronę, więc można nazwać, że e, no można nazwać, że zaczynamy nowy sezon, więc niedługo będzie się trochę znowu działo. Mam nadzieję, że będzie fajnie. O, od razu startujemy, bez żadnej, bez żadnego postoju.
حول العالم. يمكنكم دعم هذه المبادرة من خلال تبرعاتكم
Zaraz ci pomogę. No, wreszcie troszeczkę ożyłem, ponieważ dostaliśmy jedzenie. Kasia ma wegetariańskie jedzenie. Makaron z coś z ricottą.
Z ricottą, z szpinakiem i z warzywami i z jakimś coś tam. Du- dużo rzeczy mam.
Dobre.
Pyszne.
Pyszne. Ja mam kurczaka z ryżem. Do tego jest jeszcze jest sałatka, bułeczka, jakieś ciasto, yy, tiki-taki, woda i co teraz zauważyłem, to od niedawna w takim razie muszą dawać metalowe sztućce, bo zawsze były plastikowe. I co mi się rzuca w oczy, jakieś te porcje są naprawdę bardzo małe, skromne. Kiedyś były chyba, wydaje mi się, większe, więc e, czas na zdrowie. Mm?
Mm.
No.
Moje imieniny w ogóle dzisiaj są.
A, dzisiaj są Kasi imieniny.
O.
Więc za, za nowy sezon.
I za moje imieniny.
Jesteśmy już w Doha. Na nowym lotnisku, bo ostatnim razem jak lecieliśmy do Tajlandii, to było dwa lata temu. E, to było jeszcze stare lotnisko, a teraz jest nowe lotnisko, nowy terminal, nowy terminal.
Nowy terminal. Terminal po prostu.
Ale lotnisko chyba też jest nowe. No i to lotnisko to już takie z, z prawdziwego zdarzenia, bo to poprzednie.
No podobno jak na Bhumi czy
No, bo poprzednie to było malutkie, takie tyci tyci. Naprawdę malutkie. Tam był y, jeden taki jakby hall. Jedno miejsce, gdzie są gate'y, a tutaj już jest naprawdę ogromne lotnisko.
I za, za godzinę mamy kolejny boarding, więc bardzo szybko, nie będziemy długo czekać. Za dwie godziny odlot i za kolejne sześć godzin jesteśmy już w Bangkoku, więc, więc fajnie. Ale tu już nam się podoba, bo jest, jest dwadzieścia pięć stopni, więc nasza temperatura, na szczęście zdążyliśmy przed śniegiem z Polski. Z tego co widziałem, to nasz znajomy pisał właśnie przed chwilą na Facebooku, że gdzieś tam już spadł śnieg. Jesteśmy już przy naszym gate'cie B trzy i czekamy na boarding. Będzie gdzieś dopiero za, za pół godziny. A tutaj czeka na nas, mieliśmy szczęście lecieć drugi raz, znaczy to będziemy mieć dopiero szczęście lecieć drugi raz A trzysta osiemdziesiąt, czyli ten dwupiętrowy olbrzym. No naprawdę robi wrażenie. Jest na co popatrzeć. A tam drugi. Ma tutaj nawet dwa rękawy. Jeden rękaw idzie na górę, na górne piętro. Tam jest, tam są miejsca głównie dla pierwszej klasy i dla biznes klasy oraz dosłownie kilka rzędów dla e, klasy ekonomii, ale tamte miejsca rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, bo tam jest e, no wygodniej. A na dole no to już jest chyba, chyba, chyba tylko i wyłącznie economy class. No i my tam siedzimy. Prawie na końcu. Kasia robi unboxing kosmetyczki.
Czy ja wiem, co będzie, tylko jest nowa kosmetyczka.
No, skarpetki, opaska.
Ej, nowe, bo dwa razy z rzędu dostawaliśmy, to były bordowe skarpety.
Tak, a teraz szare.
Teraz są szare, więc będę miała szare.
O, jakie sexy skarpety.
Taka największa tandeta. To to jest, to to już mam. O, i żółte, zawsze były pomarańczowe, coś nowego.
Mhm.
No i klasycznie, szczoteczka i pasta.
A szczoteczka i pasta do zębów.
O, ale to się przyda, to jest fajne.
O, no to fajne jest. Samo opakowanie.
Bo wcześniej były takie torebeczki, takie na...
No.
Też fajne, ale to, to mamy szare skarpetki.
Mhm. Wow, super. Właśnie dopiero samolot się zatrzymał i wszyscy biegiem ruszyli do swoich rzeczy, wstali, porozpinali się i teraz będą stać dziesięć minut. Nie wiem, właśnie zawsze na każdym lotnisku jest identycznie. A my sobie spokojnie siedzimy.
Aż podstawią schodki,
Tak, to jeszcze z dziesięć minut potrwa,
ale już
a inni już.
muszą wstać, czekać. Będą pierwsi na odprawie.